Jak oglądałam tutaj te zajawki czy zapowiedzi gry, Afganistan jest rzeczywiście bardzo podobny. Jak się leci śmigłowcem z, do już byłej polskiej strefy odpowiedzialności, czyli Ghazni, z największej bazy Bagram, to właściwie ma się wrażenie takiego o, o, oglądania takiego kosmicznego, naprawdę kosmicznego krajobrazu. Góry, otwarte przestrzenie, później góry, otwarte przestrzenie i gdzieś na horyzoncie taki afgański chłop z kozami. Ja nie wiem, co te kozy jedzą, naprawdę, bo ze śmigłowca to wygląda jak spalona ziemia. Po prostu wielka pustka, a jednak tam ludzie rzeczywiście żyją i, no i funkcjonują, ale to... To, to, na tej prowincji to, to trochę ci ludzie żyją jak w średniowieczu. W takich, te domy są specyficzne, są z gliny, takie lepianki z wielkimi takimi ogrodzonymi na, na, na polu takiego kwadratu albo prostokąta gliniany płot wielki. No i tam całe wielopokoleniowe rodziny mieszkają. Ja byłam w, a w, w Ghazni oczywiście, naszej największej bazie. Byłam w mniejszej bazie w Warriorze i w takiej już zupełnie malutkiej Arianie. <clears throat> Najwięcej czasu spędziłam w Warriorze i najlepiej wspominam zresztą ten czas. Inna jest rola w, w wojskach lądowych, a inna jest rola w siłach specjalnych. W siłach specjalnych snajperzy są indywidualnie szkoleni. Zresztą ich broń to też nie jest taka broń, to jest wręcz intymna historia, gdzie dopasowuje się do, trzeba ją dopasować do kształtu policzka, długości palca, długości ręki. To nie jest, <laughs> to, to nie jest taka taśmowa robota. No i snajper to jest ktoś niesamowicie cierpliwy. Po prostu niesamowicie cierpliwy. Swego czasu Generał Petelicki opowiadał mi taką historię. Dwaj snajperzy z Delty amerykańskiej przyjechali do Polski, żeby szkolić naszych komandosów z Gromu. I założyli się z starym, czyli Petelickim, że na poligonie Gromu schowają się tak, że nikt ich nie znajdzie. I rzeczywiście stary przegrał flaszkę. Zakopali się w ziemi. <laughs> Całą, spędzili tam, nie wiem, no kilka, kilka dobrych dni. No i to, to przede wszystkim cechuje snajpera, cierpliwość.
Zacznę od tego w ogóle, że skontruję częściowo to, jak się nazywa gra. W języku polskim nie ma czegoś takiego jak snajper. Macie strzelca wyborowego.
Tak, akurat.
I to jest pierwsza rzecz, jakiej ja się nauczyłem od strzelca wyborowego, którego znam osobiście. On zawsze strasznie tępi na tym ludzi. Jest strzelec wyborowy. Snajper jest sobie w siłach zachodnich, to jest pewna specyficzna rola. Co do wyposażenia, czy można być bardziej konkretnym? Słuchajcie, powiem wam tak. Ja znam jednego strzelca wyborowego, którego nie ma tutaj ze mną, z tego prostego powodu, że on powiedział, że on nie wyjdzie przed ludzi, bo on nie pokaże swojej twarzy. Bo on jest, co prawda, on dzisiaj siedzi, jak to sam śmieje się, na emeryturze, klepie nudę, natomiast on do dzisiaj ma swoją teczkę, jemu do dzisiaj nie wolno się pokazać. Znaczy wolno, wszystko mu wolno, ale się nie pokazuje. I w momencie, w którym on wysiadł z samochodu, to ja byłem w szoku. On mi sięga dotąd. Dotąd. Jest taki chudy, ma taką dużą, nieproporcjonalną głowę, wiecie, jak niedożywione dzieci, nie? Chudy, ta duża głowa, taka pałąkowata szyja, takie te wielkie oczy i krzywe zęby, ewidentnie od papierosów, nie? No, można by sobie pomyśleć, że faceta można by złamać jedną ręką. Natomiast kiedy pokazałem mu mój nóż Kizliara rosyjskiego, to on go wziął i zrobił tak. A ten nóż mu zaczął tańczyć między palcami. On się nie ruszał, a ten nóż mu tańczył wokół ręki. Powiedział, oddał. Mówi, fajnie, weź. I ja powiem wam, że jak ja wziąłem od niego ten nóż, to mi bardzo ulżyło. Bo ja po raz pierwszy w życiu przy tym facecie, który do mnie przyjechał, przywitaliśmy się na misiaczkę i w ogóle, u siebie we własnym domu poczułem się fizycznie zagrożony. Ponieważ strzelec wyborowy to jest maszyna. To nie jest jakiś tam żywioł, to nie jest człowiek, który skacze, biega tam. Nie, to jest maszyna. On idzie za danymi obrotami. Strzelectwo wyborowe, czy też snajperstwo, jeżeli mówimy o snajperze, nie różni się niczym od polowania. W momencie, w którym zamawiacie sobie strzelbę myśliwską, nie mówię o sztucerze, bo ja jestem, ja jestem miłośnikiem gładkolufówek, to mierzone jest wszystko.
Ramię, policzek, skrzywienie szyi, długość kciuka, długość długiego palca, ręka, kolba, długość. Regulowane jest dokładnie wszystko. Dokładny pomiar taki, żeby po złożeniu się od razu się opierał, żeby policzek minimalnie się opierał, żeby układały się do linii celowania. To jest broń robiona od góry do dołu na zamówienie. I autentycznie regulowane, dobierane, jak to się ładnie mawia w grach, kustomizowane jest wszystko.
Jeszcze pracując w Rzeczpospolitej napisałam taki tekst bardzo smutny dla naszej armii. Mianowicie em, swego czasu zaczęliśmy budować w Międzyrzeczu szkołę snajperów, e, strze- szkołę, szkołę strzelców wyborowych. <laughs> Ja lubię ten termin. E, I to mm, wyszło po polsku, czyli to średnio. E, Natomiast był tam, tam absolutny talent, bo trzeba mieć talent, prawda? Żeby być strzelcem wyborowym, trzeba mieć talent.
Chyba tak, chyba tak, bo to nie chodzi tylko o strzelanie, bo to jest stan umysłu.
Tak, tak. Um, natomiast został wyrzucony z armii, ponieważ miał tatuaże. Tatuaże, których zresztą nie było widać pod mundurem. Natomiast komisja lekarska zdyskwalifikowała go. Um, najważniejsi dowódcy polskiej armii um, stanęli w jego obronie, ale niestety, no bo to była perełka. E, dlatego snajper, e, strzelców
Nie no, już trzymajmy się wersji Sniper, jest krócej.
e, jest tak niewielu, bo, bo też ten proces szkolenia to jest najpierw znaleźć taki talent, później go szlifować. To szlifowanie to jest indywidualne, to jest szyte na miarę, prawda?
Znaczy, dlatego właśnie mówię, że strzelec wyborowy nieco się różni od snajpera, bo snajper to jest bardzo specyficzny rodzaj strzelca wyborowego. Strzelcem wyborowym zostaje ten, kto bardzo dobrze strzela, jak sama nazwa wskazuje. Natomiast snajper to jest rzeczywiście zakopywanie się w ziemi, to jest jakaś taka no bardzo specyficzna otoczka, więc to jest faktycznie stan umysłu, tak.
Umiejętność maskowania, tak, tak, tak. No i niestety straciliśmy taki absolutny talent. Natomiast jeżeli pytacie, jak oni są troszkę z boku, właśnie w, Warrior, w Warriorze mój kolega Rafał z, był bardzo lubiany w jednostce. Zresztą jednostki specjalne to też specyficzne formacje, to nie jest takie zwykłe wojsko. Tam nie obowiązują na przykład pagony. Oni wszyscy są ze sobą razem, są kolegami, niezależnie od tego, czy to jest oficer szeregowy, podoficer. Działają w małych grupach, w teamach, dlatego muszą sobie ufać.
E, ale nawet w, ty, w takim małym gronie indywidualistów Rafał zawsze trzymał się trochę z boku i czyścił swoją broń. To, to było jego takie główne zajęcie. Zresztą to czyszczenie to też uczy czegoś.
Odpo- odpoczywanie i czyszczenie broni, prawda? Rozkładanie, zbieranie, czyszczenie broni.
Tak.
Tak, to faktycznie jest taki rodzaj kultu.
Mhm. A, a to też uczy cierpliwości. Słuchajcie, tak siedzieć i ta, ta broń e, e, z zamkniętymi oczami, on, on musi ją znać jak swoją dłoń, no, prawda?
Ja do kwestii Afganistanu i snajperów bym dodał taką jedną celną, jedną istotną rzecz. Teraz się zrobiły, wybaczcie słowo, modne te strzały na dwa plus kilometry, prawda? dwa tysiące sto metrów, dwa tysiące dwieście metrów, ten niedawny rekord na dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt.
Mhm.
To robi wrażenie, prawda? Bo strzelają z tych wielkokalibrowych karabinów wyborowych dwanaście i siedem na dziewięćdziesiąt dziewięć jest? Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć jest europejski kaliber, bo rosyjski jest na sto osiem. I no faktycznie to robi wrażenie, trafić człowieka z dwóch kilometrów, prawda? Tam chyba rekord to był, że w trzech strzałach trafiono na dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt. Pierwszy poszedł bokiem, oddział padł, drugim trafił tego taliba w plecak, no i trzecim już bezpośrednio. Natomiast jest jeden bardzo śmieszny myk, o którym mało kto wie. Poza Afganistanem takie strzały są niemożliwe. Niedawno próbowali na amerykańskiej pustyni Mojave ten strzał odtworzyć, tak to nazwijmy. Ułożyli się na tej pustyni, wzięli bareta, rozłożyli, obserwator i strzelec. No i przystrzeliwują celownik, prawda? Bach! Strzelec mówi, dobra, pusto, jeszcze raz. Bach! Pusto, jeszcze raz. Bach! Pusto, jeszcze raz. Odpuścili sobie po dwóch magazynkach. Ponieważ okazało się, że poniżej pewnej wysokości, wysokości terenu nie da się takiego strzału oddać.
A tutaj trzeba dodać,
Ponieważ obserwator nie widzi smugi kondensacyjnej, którą zostawia pocisk i nawet nie widzi, gdzie ten pocisk spadł. Więc powiedziałbym, że Afganistan, jeżeli coś wnosi do tak zwanego zawodu snajpera, to zdecydowanie to, że zarazem stworzył ten mit strzelania na ponad półtora, ponad dwa kilometry, no i jednocześnie go zabił, udowadniając, że tylko tam to jest możliwe, a gdziekolwiek indziej jest po prostu bezzasadne i nie do wykonania.
e, Ghazni leży na wysokości naszych rysów. Powietrze jest znacznie roz-, rozrzedzone, takie...
No. Zupełnie, zupełnie inna balistyka, zupełnie inny tor lotu, tak.
Tak, tak, tak.
Cóż, mogę powiedzieć tylko i wyłącznie tyle. Sama profesja snajpera jako snajpera, strzelca wyborowego, sharpshooter, to jest pierwsza wojna światowa. To właśnie wtedy się zaczyna, kiedy regularnie zostają two-, zostają tworzeni snajperzy, tacy jak my ich znamy, którzy leżą, I czekają. I czekają. To nie są rakiety, to nie są czołgi, to nie jest ostrzał artyleryjski, to nie jest gaz trujący. To jest jeden facet z lunetą, który na ciebie patrzy. I czeka. I czeka. I tylko on wie, na co czeka i cały czas na ciebie patrzy. W dowolnej chwili może cię zabić, ale nie zabije cię teraz. Zabije cię wtedy, kiedy uzna to za stosowne. Więc nie zdziwiłbym się, gdyby faktycznie tak było, bo snajper, strzelec wyborowy jest zawsze z boku. On nie jest żołnierzem, który biegnie z karabinkiem szturmowym, walczy, któremu się patrzy w twarz. Powiem więcej. E, ten mój kolega, strzelec wyborowy, potwierdza to, że w głowę nie wolno strzelać. Ponieważ kiedy próbujesz komuś strzelić w głowę, ryzykujesz, że spojrzysz mu w oczy. A podobno ludzie to czują. Dlatego kiedy obserwuje się cel, to się patrzy zawsze obok. Nigdy na cel.
Jadąc do Iraku, później do Afganistanu, byliśmy zieloni i to w sensie dosłownym. <laughs> Dopiero później...
Te wozy bojowe malowane na zielono, prawda?
Em,
Słynne, o których mało kto pamięta.
tak, tak, tak. Świetne zresztą rosomaki, nazywane przez e, talibów zresztą zielonymi diabłami, właśnie dlatego, że e, m, zamiast na pustynne kolory były pomalowane na zielono, bez sensu.
Zielone diabły.
Afganistan jest szaro-buro, e, taki...
Z przewagą szarego, wypalony, prawda? Zupełnie.
Tak, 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 więc te nasze em, rośki było po prostu widać. One były rzeczywiście nie do pokonania nawet przez wielkie I D-ki. Dopiero, mm, dopiero, dopiero niedawno talibowie nauczyli się e, tak konstruować te swoje improwizowane ładunki wybuchowe, że no, są w stanie rozwalić rosomaka. Zresztą ja wróciłam e, z Afganistanu dwa lata temu. A, i niestety w Polsce dowiedziałam się już trzy dni później, po, po moim powrocie, że w Rosomaku zginęło właśnie pięciu e, polskich żołnierzy. To byli moi koledzy i wierzcie mi, to jest wielka trauma. E, dlatego, że ja bym z nimi jechała, ja bym tam była. E, warunki pustynne i nasi, nasi żołnierze. Na początku też mieliśmy problem z wyposażeniem indywidualnym. Buty, ubra-, mundury, nawet bielizna, to, to, to jest bardzo ważne, prawda, żeby e, e, skarpety były oddychające, m-, majtki były oddychające, żeby, e, <clears throat> no, żeby jakoś znosić ten klimat, bo on jest też wyjątkowy. Jak już powiedziałam, Ghazni leży na wysokości naszych rys, więc e, trzeba się... Ja nie miałam problemu z aklimatyzacją, ale byli tacy, którzy musieli przystosować się do, e, do tych warunków.
Um, tutaj może uzbrojenie też, proszę powiedz.
Z punktu widzenia uzbrojenia pustynia to jest no, pełny koszmar.
Prawda.
Ponieważ macie ekstremalne temperatury w dzień i równie ekstremalne temperatury w nocy. Pustynia to jest piasek, góry to są kamienie, na których wszystko może upaść, połamać się i na jednym, i na drugim jest gigantyczna ilość pyłu. Mało kto jest tego świadom. Tak naprawdę Afganistan to jest przecież jeden wielki pył, ponieważ z tych gór to się cały czas osypuje.
Tak.
Tam się nie odrywają kamienie, tylko się odrywa taki mikropył, który pokrywa wszystko.
Mhm.
W związku z czym, jeżeli mówimy o wyposażeniu strzelca wyborowego, znowu nawiązując do gry, który wymaga największej możliwej precyzji, no to takie zapylenie to jest czysty koszmar. Ponieważ to nie wpływa na to, że ta broń, nie wiem, nie zamknie zamka. To nie wpływa na to, że nie odpali. Natomiast to może wpłynąć na to, że ten pocisk minie cel o pięć centymetrów. A pięć centymetrów to jest stąd dokładnie tutaj, żeby przeleciał tyle.
Dlatego
Abstrahując od tego, że ten sam pył, który się wciska w broń, wciska się też w człowieka.
w oczy, w uszy.
Wszystkimi możliwymi otworami. A jak, jeżeli taki strzelec wyborowy, czy też snajper ma sobie poleżeć parę godzin czekając na cel, a przecież tak to wygląda, no to wydaje mi się, że dla człowieka jest to jeszcze większa próba niż dla sprzętu.
Tak, ja co prawda nie z, ze strzelcami, ale z operatorami jednostki komandosów rozmawiałam na temat właśnie warunków afgańskich. Jeżeli idą na akcję, to się nie myją jakiś czas. Nie może...
Zamknięte pory.
Tak, nie może tam na pustyni, jak wiatr zawieje, to od razu czuć proszek do prania, czy jakiś zmiękczek, czy perfumy. To wszystko od razu czuć. Też jest tam wysoko, więc taki bardzo, bardzo utalentowany operator o pseudonimie Biały. Biały opowiadał, że <clears throat> pustynia jest, pustynię trzeba poczuć, trzeba w nią wejść, trzeba być jak ta pustynia. No i oni spędzali rzeczywiście wiele dni, po prostu będąc na pustyni. Zapuszczali się w rejony, <clears throat> gdzie nie było żołnierzy I S A F-u, czyli koalicji. Ba, tam nie było nawet ruskich. Tam byli Brytyjczycy dopiero. Wioski, totalnie dzikie wioski, ale wrogie. Wrogie, gdzie produkowa-, produkowuje się, produkuje się I D K, czyli te improwizowane ładunki wybuchowe.
To znaczy, wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, o jakiego rodzaju misji mówimy, bo jeżeli mówimy faktycznie o snajperze, który leży i czeka na cel, to musi być obserwator. Ponieważ snajper po prostu ma jedno zadanie, on ma oddać jeden, jedyny strzał, to jest jego jedyna misja. Wszystkim poza tym zajmuje się obserwator. Obserwator zajmuje się łącznością, obserwator zajmuje się, jak sama nazwa wskazuje, obserwacją terenu, patrzeniem tego, co się dzieje, gdzie się dzieje, skąd idą wrogowie. Snajper ma swoje jedno miejsce i on tam widzi cel. Natomiast w grze, z tego co widzę, w dużej mierze to są misje nie tyle snajperskie, ile sabotażowe. Więc tam faktycznie im mniej ludzi, tym lepiej. Bo to jest jednak infiltracja, to jest przejście na teren wroga, no i tam każda dodatkowa para nóg, która może strącić jakiś kamyk albo puknąć pustą puszkę po konserwach, jest no niepotrzebnym obciążeniem. Myślę, że jeżeli snajperzy i strzelcy wyborowi giną przez coś, wyłączmy jakby akty force majeure, czyli ostrzał artyleryjski, prawda, rakietowy, gaz bojowy i tak dalej, to są to ich własne błędy, nieostrożność i pośpiech.
A ja bym dodała jeszcze rozwój techniki, technologii, dlatego że um, strzelec wyborowy musi się schować, musi się ukryć, a w tej w sytuacji, kiedy mamy termowizję, termowizję, bezpilotowce, roboty, rozpoznanie takie elektroniczne, bardzo jest trudno, bardzo jest łatwo wyłapać, na przykład jeżeli tutaj coś świeci, tak, jest ciepło, to znaczy, że pod tą darnią ktoś się schował.
No tak.